W tym odcinku przetestujemy sobie wodę o smaku truskawkowym z firmy Polaris. Tak jak widać, ona się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Polaris. Informacja, że jest niegazowany. Informacja o smaku, jest to truskawkowy. Pojemność jest to 1,5 litra. Skład produktu, wartość odżywczą, kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do odkręcenia i nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Ma on taki przezroczysty kolor. Teraz możemy przechodzić do testowania produktu. No za dobra to ona nie jest. Najgorsza też nie. Jest ona mocno przeciętna. Tutaj macie cenę, jest to złoty 99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że nie zawiera cukru i konserwantów. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że ma chemiczny truskawkowy smak. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na niską, ale zasłużoną ocenę 2 na 10 i nikomu go nie polecam. I na dzisiaj to koniec i pa pa!